No.
Ha!
Czekaj, bo Burek idzie po gaśnicę, zaraz ci przypierdoli. <laughs> O mój Boże, jesteś jednorożcem teraz!
Patrzcie, co znalazłem! Dokładnie tak!
Spełniasz życzenia?
Tylko jedno.
Chcę znaleźć rodziców.
Ale ty ich nie masz! To chodźmy do żabki, bo tam na pewno będą żaby!
<laughs> W żabce, uwaga, Burku, nie sprzedaje się żabek tylko, a poza tym to jest, patrz, to jest żabka.
Patrz, tu jakieś ogłoszenie jest.
Tak, no.
Żabka, twój najlepszy sklep w okolicy szuka fraj, znaczy nowych pracowników.
Jak kiedyś będziesz grzeczny, to może się weźmiesz i zatrudnisz jako pracownik w żabce. Zrobimy ci taki kubraczek i będziesz, wiesz, pracownikiem w żabce.
Wow! I będę sprzedawał ludziom parówy?
No jeszcze jak?
trzydzieści centymetrowe.
No co najmniej takie.
I będę mógł powiedzieć, jaka parówa wariacie?
Oczywiście, że tak. No to należy do obowiązków pracowników żabki.
Dzień dobry!
Ej, nie, czekaj. Gregory, co tu robi Tung Tung?
Tung, tung! No bo on mówiłem, że wyjechał w, w delegacji biznesowej. Po prostu.